Krótki raport dnia to szybka esencja dziesięciu absolutnie ważnych wiadomości z Polski i świata. Polska. dziesięć tysięcy rolników protestowało w centrum Warszawy bez większych incydentów. Manifestacja przeszła spod pałacu Defilad koło Sejmu do siedziby premiera. Rolników w Sejmie przyjął marszałek Hołownia, który zapewnił, że wszystkie postulaty są do załatwienia i przeprocedowania, przyznając, że nie wszystko idzie tak jak powinno, skoro wzburzenie i gniew zmusiły rolników do protestów w Warszawie. Niemieckie rafinerie otrzymały specjalne pozwolenia na większą emisję siarki, gdy polskie rafinerie takich nie mają. Konkurencja jest więc nierówna. I tak rafineria w Gdańsku, przerabiając rocznie dziesięć milionów ton ropy, ma pozwolenie na trzysta osiem ton siarki, a rafineria w Schwedt w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyemitowała na przykład ponad dwadzieścia razy więcej, bo sześć tysięcy siedemset czterdzieści ton. Korea Południowa podniosła limit kapitału własnego Eksport-Import Banku z osiemnaście przecinek cztery biliona wonów do dwudziestu pięciu bilionów. Jest to krok niezbędny, by udzielić Polsce kredytu na realizację kontraktów zbrojeniowych. Za dwa dni kolejny krok, parlamentarna nowela prawna. Były współpracownik Piotra Wawrzyka zeznał przed komisją śledczą, że dokonywał licznych przestępstw w związku z aferą wizową i że ma wiedzę o wymuszaniu przez M S Z wydawania wiz przez konsulów na całym świecie oraz tuszowaniu afery przez kierownictwo Zjednoczonej Prawicy. Edgar Kobos, oskarżony o opracowanie mechanizmu szybkiego wydawania wiz przez M S Z dla cudzoziemskich pracowników oraz o płatną protekcję, za którą grozi mu osiem lat więzienia, zeznał między innymi: Jestem jednym z niewielu, którzy uczestniczyli w aferze i ma odwagę przyznać się do swoich działań. Przyznałem się do większej liczby przestępstw niż te, które zarzucała mi prokuratura. Mam wiedzę odnośnie do metod i sposobów, z jakich korzystali ludzie zatrudnieni w centrali M S Z, aby wymuszać wydawanie wiz na konsulach. Kierownictwo polityczne Zjednoczonej Prawicy usiłowało tuszować aferę. To właśnie politycy Zjednoczonej Prawicy byli grupą, która mogła na tym najwięcej skorzystać. Piotr Wawrzyk usłyszał zarzuty dopiero po przejęciu władzy przez koalicję piętnastego października. To jest znamienne. Reszta przesłuchania była niejawna, a ponadto Piotr Wawrzyk odmówił składania zeznań. Straż Graniczna zamówiła za trzysta sześćdziesiąt cztery miliony złotych elektroniczne zabezpieczenia stusiedemdziesięciodwukilometrowej granicy na rzekach Bug, Świsłocz i Stoczanka. Część pieniędzy zapewni Unia Europejska. Przykładowo na odcinku czterdziestu siedmiu kilometrów powstanie pięćset słupów kamerowych z tysiącem kamer dziennych i nocnych termowizyjnych. Wykrywane będą różnorodne cechy fizyczne obiektów. Całość ma nie mieć tak zwanych martwych stref typu ukształtowanie terenu czy roślinność. Powstanie w ciągu roku. Prokurator Tomasz Fedyk, który doprowadził do niesłusznego skazania Tomasza Komendy, kilka miesięcy temu powrócił do zawodu. Sąd uznał, że nie popełnił on przestępstwa, a jedynie wykroczenie, gdy dwa lata po niewinnym skazaniu prokurator wpadł za prowadzenie auta pod wpływem alkoholu. Rozczarowania nie kryje były policjant Remigiusz Korejwo, który doprowadził do uniewinnienia Tomasza. W czasie śledztwa Fedyk zastraszał bliskich Komendy, że trafią za kratki za krzywoprzysięstwo, jeśli będą go bronić i dawać alibi.
Świat. Parlament Węgier niemal jednogłośnie zagłosował za przyjęciem Szwecji do NATO. Za było stu osiemdziesięciu ośmiu posłów, a przeciw sześciu. Obecni byli ambasadorowie państw NATO, a decyzja przyjęta została owacją na stojąco. Wcześniej Węgrzy domagali się, aby przed decyzją przybył do nich z osobistą wizytą rząd Szwecji. W piątek do Budapesztu przybył premier Szwecji Kristersson. Przy tej okazji Węgrzy zdecydowali o zakupie czterech myśliwców Gripen. Rosyjskie fabryki dezinformacji w ciągu zaledwie jednego tygodnia zalały ukraiński internet oceanem stu siedemdziesięciu czterech i pół miliona komentarzy, mających na celu demoralizację i dezorganizację społeczeństwa i armii oraz ogólne podziały, podały ukraińskie źródła. Państwem celem numer dwa jest Polska. Nad dezinformacją pracuje w Rosji wiele tysięcy ludzi. Google przyznało, że celowo szkoliło swoje generujące obrazy A I Gemini, by pokazywało różnorodności, jednak miało się to wymknąć spod kontroli. Według Elona Muska jedynie ujawniło to szalone, rasistowskie, antycywilizacyjne podejście tego koncernu do programowania. Gemini zostało wyłączone po licznych skargach użytkowników, że odmawia tworzenia obrazów z białymi postaciami, nawet historycznymi. W Paryżu miała miejsce konferencja dwudziestu państw, które deklarują, że celem jest niepozwolenie na zwycięstwo Rosji. Udział wziął prezydent Duda. Macron przyznał, że rozpatrywano scenariusz wysłania w przyszłości wojsk U E na Ukrainę. Szef NATO, francuska opozycja czy polskie władze dystansują się od deklaracji Macrona, który nie wykluczył wysyłania zachodnich żołnierzy na Ukrainę. Stoltenberg. Sojusznicy zapewniają Ukrainie bezprecedensowe wsparcie od dwa tysiące czternastego roku. Nie ma jednak planów rozmieszczenia oddziałów na jej terenie. To był krótki raport dnia top dziesięć wydarzeń minionych dwóch dni. Za projekt i selekcję odpowiada serwis infopiguła kropka p l. Nie zapomnij zasubskrybować i słyszymy się w poniedziałki, środy i piątki od szóstej rano.